Znajdujemy się w miejscu, w którym wcześniej występowała no, zdegradowana dosyć łąka o małej wartości, bardzo słabym uwilgotnieniu. Ewidentnie poszłaby w kierunku sukcesji naturalnej, czyli wystąpiłoby naturalne zalesienie tego miejsca, a my postanowiliśmy wykonać tutaj obiekt małej retencji, oczko wodne. Myślę, że widać, że całkowicie zmieniając charakter tego miejsca, warunki do uwilgotnienia, sama budowa oczka, to kolega zaraz kwestie techniczne może poruszy, natomiast nawiązuje ona do naturalnych kształtów tego typu zbiorników wodnych w lesie. Dosyć łagodne spadki, czy tam powiedzmy brzegi, umożliwiające dostęp do wody zwierzynie, wysepka, która kiedyś będzie pełniła pewnie rolę takiego miejsca lęgowego dla ptactwa wodno-błotnego, uniemożliwiająca też dostęp drapieżników, więc miejsce bezpieczne, pewnie będzie dosyć popularne dla kaczek, innych gatunków ptactwa wodno-błotnego. A co za tym idzie, również widać no przede wszystkim, że jest tutaj to chętnie odwiedzane przez zwierzynę. Tu stoimy akurat przy przejściu dosyć widać często odwiedzanym. Po prostu, tak jak powiedziałem wcześniej, tam gdzie jest woda, jest życie i tutaj jest tego najlepszy przykład.
Widziany był tutaj bielik ostatnio też.
Tak. No myślę, kwestie techniczne już.
Już, nie? Tak, jest to obiekt, który oddaliśmy do użytku w październiku ubiegłego roku, także jeszcze fragmentami widać, że jest gdzieś tam świeży. Obiekt realizowany w ramach projektu Małej Retencji Nizinnej, koordynowany przez Centrum Koordynacji Projektów Środowiskowych przy Generalnej Dyrekcji Lasów Państwowych w Warszawie. Obiekt oczko wodne połączone rowem melioracyjnym, tam dalej jest jeszcze jedno mniejsze, również zalane, czyli taki, jak gdyby taki ciąg zachowany tych zbiorników wodnych. Ze względu na ubogi, jak gdyby ubogie miejsce występowania tutaj wód i jakiejś tak odkrytej powierzchni zdecydowaliśmy się na właśnie na wykopanie tych, odtworzenie tych oczek wodnych i wykopanie. Nieregularny kształt, zbiorniki napełniane jak gdyby gruntami, wodami gruntowymi oraz opadami atmosferycznymi.
Powierzchnia tu jest gdzieś koło,
Powierzchnia dwóch zbiorników około 80 arów w sumie, mniej więcej.
czyli w miejscu, w którym nie było nic, mamy prawie hektarowy, powiedzmy, zbiornik.
Który jak widać nawet w tym okresie takim już upalnym woda jest, życie się toczy, jak widać.
Słychać nawet. Tak. Znajdujemy się na drugim oczku wodnym, który został odtworzony w roku 2019 we wrześniu. Tutaj mamy przykład bardziej żyznych terenów. Była to zdegradowana łąka, gdzie zagłębienie naturalne pokazywało nam, że było tu kiedyś oczko wodne. Obok znajduje się rzeka Łobzonka. Dokonaliśmy odtworzenia tego oczka wodnego około hektara w sumie, z wyspą pośrodku oddzieloną wodą. Dzięki temu jest ona bezpieczna dla ptactwa i innych zwierząt przed drapieżnikami. Głównym zamierzeniem oczka było zasilanie z wód opadowych, wód ziemnych, gruntowych oraz w przypadku rzeki Łobzonka rzeką, w przypadku wysokiego poziomu wody gruntowej. Jest tutaj rów, który jak gdyby nawet w sytuacji, gdyby w rzece było mniej wody, przelew powoduje, że woda będzie przelewała się do rzeki. Natomiast tutaj po jakimś miesiącu, dwóch pokazały się bobry, nasz sprzymierzeniec. Spowodował podniesienie poziomu wody w rzece, spiętrzenie jej i dzięki temu ta ilość nadmiar wody odwrotnie niż mieliśmy zamierzenia pierwotne, spowodował kierunek, że woda nam z rzeki napływa do oczka wodnego, co nas bardzo cieszy.
Poziom lustra jest zadowalający bardzo.
Poziom tak, jest zadowalający. Roślinność pokazuje nam, że tutaj dosyć szybko ona jak gdyby odtworzy się i będzie miała charakter naturalny, gdzie już pokazują się trzciny, szuwary i inne
Charakter naturalny. Łąki zaroślowe.
łąki zaroślowe. Także
Generalnie do takiego etapu dojdziemy też w sytuacji tego pierwszego oczka, które pokazywaliśmy tam troszkę dłużej może to zejdzie, ale też to jest taki ostateczny obraz, który byśmy chcieli osiągnąć również w przypadku tego pierwszego oczka. Fajne żyzne trzcinowiska, łąki naokoło, dające schronienie i pożywienie licznej zwierzynie. No i przede wszystkim ta podstawowa rzecz, o której nam chodziło w tej małej retencji, czyli utrzymana woda, jak widać tętniące w niej życie.
Na poprzednim oczku, gdzie byliśmy, był to obiekt, który został oddany niecałe, no, pół roku temu. Było widać jak gdyby ingerencję człowieka, natomiast takie mamy założenia i jesteśmy tego pewni, że kwestia, nie wiem, 10-20 lat będzie to wyglądało w podobny sposób. Oczywiście siedlisko nie pozwoli nam na pojawienie się pewnych gatunków, natomiast jest życie i ukształtowanie na pewno będzie tam zmienione i zbliżone do tego tutaj naturalnego oczka. No właśnie, to jest przykład oczka wodnego, które istniało i dlaczego warto właśnie odtwarzać te oczka, zachowywać śródpolne oczka wodne, gdzie pokazuje nam, słychać i widać, że życie tutaj toczy się w pełni. Znajdujemy się przy progu kamienno-drewnianym. Jest to kolejne urządzenie melioracyjne, urządzenie hydrologiczne, które ma za zadanie retencjonowanie i zatrzymywanie wody. Tutaj dodatkowo pełni rolę też spowalniacza, który powoduje, że zabezpiecza przed erozją gleby. Tutaj wyżej są jeszcze bardziej strome jakieś zbocza i przyhamowuje tą wodę. Dzięki temu nie ma takiego rozmycia. Natomiast głównym celem jest tutaj spowolnienie i zatrzymanie tej wody. Niewielki próg o niewielkim piętrzeniu, ale głównym założeniem jest to, że nawet patrząc na tą wodę, gdzie no, wydaje nam się z tym gruntem jest praktycznie wyrównana. Chodzi nam o to, że zatrzymujemy wodę też w gruncie, czyli na tym poziomie ta woda znajduje się też w gruncie, którego nie widzimy. I to jest ta retencja. Poza tym no, zakładamy, że założyliśmy w naszym nadleśnictwie i promujemy naturalne materiały jak drewno, kamień, faszyna. Z czasem tu też był to obiekt, który był oddany do użytku we wrześniu 2019 roku, a już widzimy, woda naniosła jakiś namuł, kamienie, pojawiają się jakaś roślinność. Z czasem jak gdyby przyroda pochłonie to i nie będzie tego widać, natomiast same urządzenie zostanie. Same urządzenie zostanie i będzie pełniło swoją rolę i temu to ma służyć. Praktycznie kamienie były tutaj, są tutaj do tego miejsca i widać ten namuł. Takich obiektów mamy tutaj na tym cieku 14 aż do pola. Jest to rów, który odprowadza wodę z pola i temu to służy. Retencja, czyli zatrzymanie tej wody jak najdłużej. Ona sobie później spłynie do rzeki, ale jak widzimy, spełnia swoją rolę.